Gentlemen, time to meet the heroes of the main event and welterweight title bout. Let us welcome Andrzej Grzebyk.
One last time, I'ma give it all I got. Yeah, we ride until we say we finish. Only way we stop. Going out with a bang so they all remember who did it best. Leave my name etched in stone with it. Legacy left, black Tony Montana. If you coming up the hammer before I go out, I'ma pop like Fauna on my mama.
Pretendent do tytułu 77-100.
I ain't come this far for nothing. I'ma show who the GOAT is till the wheels fall off.
77.1 for the double champ.
But the wheels in motion, go big. Before we go home, you know this. We hop up early off the porch with the smoke, sweet vision and approached it.
And now, ladies and gentlemen, the reigning, defending KSW champion of the world, Adrian Bartosiński.
Mama taught me don't quit unless you leaving something better than before here. Focus, rookie of the year to now a veteran. I ball hard as varsity and captain on my letter. Ain't nobody better than, ain't no height I ain't never been. The top, I'm too familiar with it. Before I'm exiting this one last ride.
Niepokonany w kategorii półśredniej mistrz organizacji KSW 77.
77 for the champion.
Słuchajcie, walka mistrzowska o pas kategorii półśredniej.
Remember what my cause was, tread with me cautious. I came up with the wild, wicked, lawless culture and made it out unscathed.
Andrzej Grzebyk, Adrian Bartosiński. Setki myśli wypowiedzianych w ostatnich tygodniach.
It taught me cradle to grave to get it and survive anywhere I land my J.
Zła krew, nieprawdopodobny ładunek emocjonalny. Co znaczy czekać 3 lata na szansę rewanżu?
A slam dunk. Anytime it's time to put some points up, ain't
Pracować 3 lata, ciężko, żeby dojść do tego miejsca, ciężką pracą. Jestem tak gotowy jak nigdy w każdym aspekcie, także zróbmy to już!
Czy będziesz w stanie jutro skontrolować swoje emocje? Bo to może być absolutnie jeden z podstawowych aspektów.
No dokładnie, pracuję nad sobą od pewnej walki, także słuchajcie, naprawdę ciężka praca na każdym aspekcie swojej kariery. Były wzloty, upadki, były różne kontrowersyjne rzeczy, ale to po coś było wszystko, żeby się znaleźć.